Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie podwójne serduszka i z kartki o wymiarach A cztery po krótszym boku odmierzamy sobie piętnaście centymetrów i odcinamy ten niepotrzebny pasek. Czyli powstaje nam kartka o wymiarach dwadzieścia dziewięć przecinek siedem centymetra na piętnaście centymetrów.
Serduszka mamy gotowe. Bardzo ładnie wyglądają. I możemy sobie na przykład z tyłu przyczepić do nich spinacz i Na przykład sobie przypiąć gdzieś w jakimś miejscu do firanki, czy gdzieś indziej jako ozdobę. Będą nam sobie wtedy wisieć. Możemy sobie zrobić więcej w różnych kolorach. Jako bardzo fajna ozdoba. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.